Ważnym elementem dzisiejszej ewangelicznej sceny wskrzeszenia Łazarza jest rozmowa Marty, siostry zmarłego, z Jezusem. Rozmowa z Jezusem to po prostu modlitwa. Wyjątkowa jest zawsze modlitwa po śmierci bliskiej osoby. W tych słowach Marty słyszymy taką nutę żalu, pewnej pretensji. Panie, gdybyś tu był, Panie, dlaczego? To normalne, że po śmierci bliskiej osoby pojawiają się takie pytania, takie wątpliwości. To normalne, że one także pojawiają się na modlitwie. Żal, pretensja do Pana Boga. Dlaczego? Czy tak musiało być? Dlaczego On, a nie ja? Dlaczego to takie trudne? Ale oprócz tej nuty żalu i tego pytania, co by było, dlaczego, jest także w słowach Marty wyznanie wiary w moc Bożą i w zmartwychwstanie. To kolejny krok, to wskazówka dla nas, w którym kierunku pójść, kiedy przeżywamy dramat śmierci bliskiej osoby, kiedy przeżywamy żałobę. Obok pytań, obok wątpliwości, obok żalu, a może nawet pretensji do Pana Boga, dobrze, jeśli jest także wiara. Wiara w Bożą moc i wiara w zmartwychwstanie. Wiara, że to rozstanie ze zmarłym, ze zmarłą, chociaż takie bolesne i takie trudne, nie jest pożegnaniem na zawsze. Bo dzięki temu, że Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał, nasze życie zmienia się, ale się nie kończy. I mamy otwartą drogę do życia wiecznego. Mamy otwartą drogę do tego, żeby spotkać się z tymi wszystkimi, którzy już odeszli. Z tymi wszystkimi, którzy przez swoje odejście spowodowali tak wielki ból. Ale dzięki Jezusowi to jeszcze nie koniec.